No witam.
Jestem.
Spójrz do tyłu, patrz, co ja robię.
Co ty robisz?
Oponami. Widzisz to?
Co tobie się stało?
No zrób to samo.
Ale co ty masz? Dwa auta w jednym? Co tu się dzieje? <laughs>
Chwila, bo próbuję przejechać.
Halo, co jest grane?
Czekaj, przyjadę do ciebie.
Ale ja nie widzę, żebyś ty się ruszał. Przychodzisz do garażu. Co ty masz za auto, człowieku, ty? To ono jest chyba za wysoki, masz tego Skyline'a.
Zobacz.
To jest Skyline chyba ja, nie?
Ale błoto. Dobra, siema.
<laughs> Jedzie pan! Stary, gdzie ty masz? <laughs>
Chwila, bo to jest ciężkie.
Ja nie mogę, ale co ty masz za opony? Co to jest?
To jest, no normalne, nie śnieżne, tak, tak jak gadałeś.
Ale... Ale, ale to nie są śnie, ale ty nie masz z łańcuchami. Ty musisz mieć z łańcuchami.
Trudno.
<laughs>
Pisało snow, pisało snow.
Ja nie mogę, co ty robisz? To jest niemożliwe.
Ale patrz jak, ta, patrz jak mi się opony z tyłu jeszcze przekręcają, jak skręcam.
<laughs> No ja właśnie widzę, co tu się dzieje. Czemu tak się dzieje?
Dlaczego tak wolno jedziesz? Patrz!
No bo...
Ej, nie, nie wjeżdżaj we mnie.
<laughs>
Dobra, ja zwijam, ja zwijam, siema.
Czemu ty tak się teleportujesz u mnie?
Jadymy, jadymy.
Ale ty jedziesz...
<laughs> Jadę, trzy...
Ale czekaj, ale stój! Ty, u ciebie ta gra normalnie wygląda?
Ty się teleportujesz.
No właśnie, ty się u mnie też teleportowałeś i wszystkie drzewa się ruszały, dlatego tak się zacząłem śmiać, ty. Je, ja nie umiem jechać, nie? Jakie tu jest błoto, ty! Nie wjeżdżaj we mnie, bo nie wyjadę stąd! No i nie wyjadę.
Jadę.
No i zobacz, co się stałeś.
Dobra, dobra. No to wyciągarkę ci dam, czekaj.
Ja nie mogę, ty.
Jak się być...
A najlepsze jest to, że te Skyline, człowieku, mają trzy tysiące pali... O jest, wyjechałem. Jaki brudny Skyline, czaisz go?
A C włącz te, napęd na cztery koła.
Ja nie... Ja, ja mam włączony chyba. Czekaj.
A, to ja, to ja pa, to ja jadę. Siema.
A dopiero teraz załączyłem, bo ja myślałem, że to jest stały. No i teraz to można cisnąć. Jak ten samochód w środku wygląda? Ej, nie ma kokpitu w środku, nie? Dobra, powiedz mi, Rzakob, coś ty za mapę dzisiaj wylosował, bo dzisiaj jesteśmy w jakiejś zimie chyba, nie? Patrz, pe...
No jesteśmy, jesteśmy w ciemnym lesie, znaczy w zimowym lesie, musimy dojechać do samego końca.
Oh my... I usiadłem, nie?
Tą ścieżką.
Ja nie mogę. No ja właśnie widzę, że musimy tą ścieżką jechać cały czas do przodu i z tego, co ja widziałem na kamerze... Ty, ja no nie wyjadę. Nie no, wyjadę, pa. To jak ja...
No powinno się robić coraz ciężej.
Oh my god, ty, ja tutaj będę musiał inne zawieszenie sobie zamontować w tym moim Skyline'ie. Tu jest kupa wody, ty, jak my mamy tu wjechać? Jak tu jest pełno wody, ty?
Jak to jest możliwe?
Ale ja nie wiem, jak tu jest głęboko. Ty, weź no ty tutaj...
Jak mogło się stać?
Ty, weź no ty tutaj wjedź, wiesz dlaczego ty musisz wjechać? Ja sobie wyłączę silnik, bo ja oszczędza, oszczędzam paliwo. Czekaj, nie popychaj mnie, nie, nie, nie popychaj mnie.
Nie.
Stary, ty musisz tutaj, ja mam łańcuchy, ty nie masz łańcuchów, nie? Ja nie wiem, czy ty leżysz, czy co ty robisz. U mnie stoisz bokiem. Czekaj, muszę odpalić tą Hawirę. Nie umiecie popchać, nie?
Ale ty do góry nogami jesteś.
Ja u siebie jestem normalnie.
O, o, o! Dobra, pomogłeś mi.
O, patrz, wyciągnąłem cię. Dobra, dawaj, wjeżdżaj w tą wodę. Pokaż mi, jak tu jest głęboko, nie?
Zaraz ci powiem. O kurde! <laughs> Jest głęboko.
Co tu się dzieje?
Ryba mi do samolotu wlazła.
O nie, tutaj trzeba jakoś bokiem to przejechać. Tu na górkę może wjechać, ty. Ja tu spróbuję na górkę wjechać.
Ja jadę, patrz, ja przejechałem to, płynę.
Ja to normalnie wjeżdżam górką.
A ja płynę normalnie.
Ja to normalnie, człowieku, bokiem będę jechał, nie? Patrz, ja se tu wjadę. Ja normalnie tu wjadę, człowieku, Skyline daje radę, nie? Ja nie mogę. No nie wiem, ty, ja się tu... Nie, nie wjeżdżaj we mnie!
Ja jadę prosto, jadę prosto!
Co tu się dzieje? A nie możesz mnie wypchać jakoś? Co się dzieje?
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Co się dzieje?
Czemu ty znikłeś?
<laughs> Nie wiem, bo ty latasz, człowieku, u mnie na tej mapie, nie? Eee, muszę stąd wyjść i teraz się ciągnę. O. Patrz, wyjeżdżam.
Ej, ty latasz u mnie!
Wyjeżdżam. <laughs> Jakie błocisko, człowieku, tu jest samo błoto. Trzeba iść tu na rowerze jechać. Nie wyciągniesz. O, zerwało się! Zerwało się, czekaj, zerwało się. My tędy nie przejedziemy.
<laughs> No i pod mapę wpadł, no co ty robisz?
Co się stało? Co się dzieje? Ja cię ciągnę cały czas. <laughs> Ja nie mogę, ta, ta mapa jest zbugowana chyba.
Zerwała się.
Czekaj, ja se stąd wyjadę, ja, ja tędy nie... Ja już w ogóle nie wyjadę, nie? Dobra, i co ja mam teraz zrobić, człowieku, bo ja jestem do góry nogami. Ja się nie przewrócisz.
Yy.
Dobra, już ją chyba zwolnię. O, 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 dobra, dobra, dobra. Nie, nie, wycofaj, wycofaj, wycofaj. O, tutaj w ogóle błota nie ma, człowieku, tu normalnie można sobie jechać. A tam jest w ogóle też jakaś woda znowu, ty to widzisz?
No tak.
Ja już tu spadam chyba w dół, niechcący. Oh my god. Ja tu zaraz spadnę w dół.
Jaka, jaka tu jest woda wielka.
No mówię ci, chcesz tam wjechać i pokazać, ile tam jest wody? Bo ja tu spadam.
No dobra, mogę spróbować.
Ja tu spadam, nie?
Dobra, jesteś gotów?
No jestem gotowy, pokazuj, ile tu jest wody.
Dobra, no to jadę. No to jedziemy.
Pokaż mi, ile tu jest wody.
Ej, bez problem.
Silnik ci zgasł.
Tak, czekaj, żyję.
No musisz się jakoś przyciągnąć, nie?
Je...
Ale tu jest tyle wody, że to jest niemożliwe.
Patrz. Uwaga.
Jak tędy przyjechać?
Test, test głębokości. O kurde. O kurcze. Nie, czekaj. Jestem pod wodą.
Co? No dawaj wyciągarkę!
Nie mam, ale wjadę.
A może jej nie kupiłeś? Oh my god, ale... Ale tu też błocisko, masakra, ty.
No nie teleportuj się we mnie, bo mnie zrzu... No i patrz, co zrobiłeś. No i dzięki.
I zaś spadasz do wody!
Patrz, co mi zrobił.
<laughs> Zleciał do wody, czekaj, spadam do ciebie, bo tu jest chyba płytko. Ja tu nie wjadę, no odsuń się!
Patrz, zrzucam cię tam. Ha, a.
Ja nie mogę, ty.
Uwaga, sprawdzam test, test głębokości robię.
Co się teraz stało, ty?
Test głębokości.
dwieście. Gdzież ty jest?
Jest, jedzie. Przed tobą.
Jedzie. A... <laughs>
Jest mój, bo mój bohater.
Czekaj, ja sobie ręczny zaciągnę. Funkcję. Zamontuj wyciągarkę. Czekaj, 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 czekaj. Tak, i do ciebie. Dobra. Teraz wychodzę stąd i ciągnę, patrz.
Teraz ciągnij. Dawaj.
Nie.
O.
Je jedziesz? Jedziesz?
Ta. Ta, ta.
Jest git?
Ta, ta, dzięki.
Dobra, to już ją zwalniam.
Mój bohater wrócił.
<laughs> Patrz! Teraz po śniegu jedziesz.
Dobra, bo ja znowu utk- utknąłem.
Oh my god. Nie gadaj.
<laughs>
<laughs> Leży. Leży. Czekaj, zaciągam ręczny.
Pomóż. Ale się tepa do mnie.
Funkcję. Wyciągarka. I jedziesz.
Dobra.
Cyk.
Czekaj. Jeszcze, jeszcze muszę to...
I normalnie, nie?
Dobra.
I normalnie cię ciągnę, patrz co się dzieje.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziemy tak.
No ale... A jest to... Ale...
Musimy tak jechać.
No czemu tak musimy jechać?
No bo ja, ty masz lepsze opony.
No ale powiedz ty mi, ty masz... Jak to jest u ciebie? Czy ty masz... Ty jedziesz normalnie u siebie, czy ty jesteś jakoś do góry nogami? Czy co się dzieje?
Ja jestem normalnie, ale jestem w takim błocie mocnym.
Co ty gadasz? To ty musisz jakoś bokiem jechać. Jak ja cię mam tutaj wciągnąć, człowieku? A jak ja cię wciągnę pod tą górkę, ja przecież tutaj rady chyba nie dam, patrz.
Normalnie. Oj.
Patrz, ja tu nie da...
Damy... Się niczym nie przejmuj, damy radę.
Ty mocny ten Skyline. Czy on tu wjedzie pod górkę? Nie gadaj, nie? Patrz, patrz co się dzieje, ty, patrz!
Wiedzie, pa, dawaj.
Ja ciebie ciągnę i pod górkę.
Przechodzimy tak mapę.
Ten Skyline ma, człowieku, dwadzieścia tysięcy newtonometrów, to jest niemożliwe.
Dawaj, dawaj.
Ty, tuż, ale tu już nie ma tego błota, ja nie wiem czemu ty jesteś na błocie takim wielkim.
Ciągnij. Tu jest tak nawalone błoto, że to jest niemożliwe.
A tu?
Tutaj nie.
Tu już się zerwało. Zerwało się.
O drzew. O, dobra.
Ej, zerwało się, możesz normalnie jechać? Bo ja nie widzę, czy to normalnie jedziesz, czy nie.
Yy, no mogę, mogę.
To dawaj, wjeżdżaj, tu, tu już nie ma błota, tutaj, patrz, tu. Tu nic nie ma.
A ja nie wiem, czy ja dam... Jest, jest strasznie dużo błota. Nie wiadę pod tą górkę.
Ale wiesz dlaczego? Bo, bo ty nie masz tych łańcuchów.
O!
Jedziemy, dawaj. Jedziemy, jedziemy, patrz.
Ile przed... Pa, pa, gdzie... O kurde! Co ty mi...
Co tu się...
Co ty... <laughs> Co ty mi robisz?
Nie wiem, stary.
Ja... Ja już do góry nogami.
Znowu się zerwało, nie?
No.
Ale ty serio jesteś takim wielkim. Dawaj, jedziesz, dasz radę. Dawaj, dawaj.
Nie dam, nie dam, nie dam.
No tu już jest śnieg, no chodź.
Aaaa.
Ty u mnie inaczej wygląda.
A dobra, dam, dam radę, dam radę.
No, dasz radę teraz tutaj, dawaj, dawaj, dawaj. Tu dasz radę, tu już jest śnieg.
Ta, ta.
Tu już jest płytko. Jedziesz normalnie?
Ale nie zostawiaj tego błota tak mi, no.
<laughs> Ja żadnego błota ci nie zostawiam.
Daj mi jechać pierwszemu. Daj mi jechać pierwszemu, bo to takie błocisko zostawiasz, że nie mogę przejechać.
No to nie jedź, nie jedź moim śladem, no to o co ci chodzi?
Gdzie my jedziemy?
No tutaj musimy jechać.
Ej, no. No nie rób tego błota ut... No i dzięki, teraz patrz. No i tepło mnie do ciebie. No i patrz, co mi zrobił. Patrz, co mi zrobił.
Co tu się dzieje, człowieku? Ja nie wiem, nie?
No i wrzuciłeś mnie pod mapę teraz, to teraz to napraw.
Serio?
Tak.
U mnie jesteś normalnie, to czekaj, ja do ciebie podjadę i znowu zamontuję.
Pojaw, poja pojawiłeś się we mnie i...
<laughs> Zamontuję wyciągarkę i cię stąd wezmę. Ja widzę, jak ty się ruszasz. Ale tu nie ma już żadnego błota, o co ci chodzi? Jesteś?
Czekaj. Dam radę. Ale daj mi pierwsze...
No to co ty mnie w konia robisz, czy co się dzieje?
Dobra.
Jakie ty błoto zostawiasz, człowieku?
No ty też. Utknąłem zaś w twoim błocie.
Nie, nie ma szans!
Czemu mnie wyprzedziłeś?
To czekaj, ja, ja będę sobie tędy jechał, tu boczkiem, tu.
Ona się zrywa cały czas.
Ej, gdzieś ty się podpiął? Tyś się podpiął pod drzewo, po co?
Ale to ty mnie podpiąłeś.
Nie.
Tak.
No przecież ja mam swoją wyciągarkę.
Z góry mnie musisz wyjąć.
Ty się, ty się musisz odpiąć, ty się sam podpiąłeś, ty tego nie rozumiesz.
Jak sam? To jest niemożliwe.
No zwolnij tą wyciągarkę. O, już się do mnie podpiąłeś. Jedziemy.
A, bo ona jest na F.
No, jedziemy.
A nie na V.
Poczekaj, bo nie podpiąłem się.
No, zwolniłeś się i co teraz? Podpinaj się pode mnie.
Jak ją pod... Jak ją podpiąć? O.
I ty musisz jakoś bokiem jechać. Ty nie możesz moimi śladami jechać, bo ty u mnie też zostawiasz takie błoto. Jedź, dawaj tu bokiem. Musisz się podpiąć do drzewa i się sam wyciągnąć, bo jak ty będziesz za mną jechał, a ja robię takie błoto, to tego nie przejdziemy. Podepnij się do drzewa tutaj u góry, nie do mnie.
Podpinam.
Ty się do mnie cały czas podpinasz, chłopie.
Ale ja nie mam wyboru, gdzie się mogę podpiąć.
Oczywiście, że masz wybór.
Gdzie?
No nie podpinaj się do mnie!
Ładnie, jedź prawą stroną, dobra?
Dobra, ja będę jechał prawą stroną.
Prawą stroną!
Jadę prawą stroną, co tam za wybuchy jakieś?
Nie środkiem, no i pod mapę wlazł. Wybuch. Wybuch.
<laughs> Czemu tutaj wszystko wybucha u mnie?
Co się u ciebie dzieje?
Ale ty wiesz, że ty jedziesz, nie?
Jestem obok ciebie.
No. Już nie, zostawiaj mi błota tutaj!
Zemsta! Wow! Jak mi w dupę przywalił, jestem w górze.
U mnie jesteś normalnie, nie?
Co ty mi robisz?
Nie wiem, u mnie jesteś normalnie.
Co ty mi robisz?
Jakie błoto mi tu zostawił, no co jest grane? Czy my tam wjedziemy? Dam radę, no. Ja nie jadę po twoim błocie, bo go tutaj nie zostawiłeś. O, dobra, już widzę twoje błoto. O Jezu, no utknąłem w twoim błocie, nie? Ale jadę, jadę. Jadę na spokojnie. Gdzie teraz? Tam chyba, nie?
Prosto.
Cały czas. Skończ skakać po tej mapie, człowieku!
Cały czas. Ale patrz, jak daleko musimy zajechać tam. Widzisz tą górę tam? Przed nami daleko.
No widzę, widzę, no.
To jest jeszcze z pół godziny jazdy.
Ja utknąłem w błocie, człowieku.
Znowu?
Yy, jak znowu? Przecież ty cały czas się u, u, ten. Ja się sam tutaj wyciągnę. Ja się umiem wyciągać.
Dobra.
A nie to, co ty, człowieku. Skończ tutaj robić taki syf, dobra? Odejdź stąd! No skończ mnie przyciągać!
Dobra, nie drzyj się! Jedziemy.
Ja nie mogę do twojego błota wjechać. Jest! Jakie błoto on tu zrobił, nie?
Chodź tu. Chodź tu. No i dachujesz u mnie, zobacz. Ty żyjesz?
Czekaj, stój, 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 stój. Nie, bo ja w drzewo walnę. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Ciągnij, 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 ciągnij!
Dawaj, ciągnę, jedziemy.
Jedziesz, ciągnij, ciągnij!
Leżę.
No i, no i wszystko.
Narobiłeś teraz.
No i wszystko, nie? Nauczył się człowieku korzystać z wyciągarki, nie? Mogłem ci tego nie mówić, jak się z tego korzysta. Ale ty wiesz, że tu jest drzewo, nie? Tu jest w ogóle, zobacz, tu jest jakieś drewno, nie? Ja nie mogę, no co tu jest grane, ej. I wszystko. Dobra, ja już się sam poradzę, jedź stąd!
Dałeś radę. W lewo czy prosto?
Nie wiem, na razie nie widzę.
Dobra, lewo, lewo.
Na razie nie widzę. To ja jadę prosto, ja nie jadę po twoim błocie, człowieku. Ja nie wiem, co ja mam tu zrobić teraz.
Jadę z tobą jednak.
Nie!
<laughs> Jadę tam. Poczekaj.
Nie!
Pojedziemy razem, wspólna przygoda.
Nie, ja nie chcę z tobą żadnych przygód, nie, to ja jadę w lewo.
Wspólna przygoda. No i leżę. No i leżę.
To nie ten... Nie zostaw mnie! Po co ja cię nauczyłem korzystać z tej wyciągarki, nie?
Pomóż.
Ja nie mogę, no co za typ w ogóle, nie? Nauczyłem go korzystać z wyciągarki i teraz będzie mnie denerwować cały czas.
Nie odpinaj mi jej. Tak, walczy.
To już jest ostatni odcinek z tobą ze SnowRunnera, nie?
Aha.
<laughs>
No i te... Krew z ciebie wyleciała, ty wyszedłeś z gry?
Jak krew ze mnie wyleciała?
Ja ci sklipuję pod odcinek, ale ty znikłeś i krew z ciebie jakaś wyleciała, nie wiem co to było.
Dobra, puść mnie na razie. Puść mnie!
<laughs> Jezus.
Ja nie mogę!
No czekaj, pomóż mi no. Ja muszę podjechać. No i pod mapę. No i zniknął. No i gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie mogę ci powiedzieć. Popychasz mnie właśnie.
Ej, ale ciebie nie ma. Ciebie nie ma w grze. No ciebie tu nie ma. O jest, pojawił się. <laughs> Ej, co się dzieje? <laughs>
Nie wiem, stary. Ja my tam nie dojedziemy do tego, do tej góry, nie?
Jeszcze kawałek.
O Jezus, ale gdzie... Kto... Czy jest tyle...
Ale my nie mamy tędy jechać, mamy i tak się cofnąć.
Ja wiem.
To cofamy.
Ja wiem. Zostaw mi tą wyciągarkę.
Ja nie mogę.
Zostaw mnie. Zostaw mnie, proszę, zostaw mnie.
Chodź, jedziemy.
No i skraszowało gierkę, nie, myślałem.
Ale, ma, ale mam laga.
Ja też miałem laga, no. Tu jest w ogóle, tu jest taka deska. Mi się wydaje, że my po tych deskach możemy jechać.
Gdzie ty deski widzisz?
No tutaj pod śniegiem są deski, tu. Tu gdzie ja jadę.
Nie ma nic.
Ty mnie odkrywasz, jedź. Jedź, bo ty mi te deski odkrywasz.
Jedź, jedź.
Ja se po tych deskach będę jechał, jedź. I wtedy, i wszystko, i deski zniknęły, nie? I błoto. I błoto.
Ja ci drogę zostawiam. Wyklepaną taką.
No fajna, fajna, nie?
Chodź.
Jedziesz. Daj mi spokój. Sam się przyciągaj.
Nie, się przyciągnę do ciebie.
Nie, nie przyciągaj się do mnie, nie. Zostaw mnie! <laughs> Ja nie mogę psychicznie z tym gościem wytrzymać, nie?
<laughs> Pomóż! Pomóż mi!
Nie ma szans. Ja już tu nie wjadę, nie? Ja już tu nie wjadę.
O! Dobra. Ja też tu chyba nie wjadę.
Ja już tutaj utknąłem, nie?
No patrz, ja mam zielony ten, dym z opon.
Oh, czy my wjechaliśmy do samego... Ej, dużo tej mapy przejechaliśmy, nie? Patrz.
No to jest końcówka już.
Gdzie końcówka? Skąd wiesz, że końcówka? Ja się muszę zamontować znowu, nie? Tylko to jest tak zbugowane, człowieku, że mi ta myszka ucieka, ja nie wiem w ogóle o co chodzi.
Dobra. Ej, czekaj, to jest dopiero początek mapy, to jest jakiś żart?
Jak początek mapy?
A nie, koniec mapy, koniec mapy to jest już.
Jak koniec? Nie da się już tam dalej jechać?
No już, zobacz sobie na M. Daliśmy radę.
Nie no, dalej tam można chyba jechać, nie? Czekaj, M.
Zobaczymy, co tam jest. No nie pchaj się tak. No i patrz, wybuch.
Ała, ty bo...
Wybuch. No i co narobiłeś? No patrz!
No co robisz?
Wow!
Halo! Ty no gdzieś...
Wow!
<laughs>
Co? <laughs> Poleciałem na spawna dzięki tobie.
Ja nie mogę, no i wszystko.
Co się stało?
E, wszystko!